I'm feeling kinda strange, feeling kinda off. Don't know what's really going on. I feel like something's up and I can only guess the cause. It doesn't matter when, doesn't matter where, always hits me when I'm unprepared. I just feel like it's something new every day. Where did I go wrong? I hate having to worry, but I'm so lost. I'm always in a hurry, and I know that things in life will always settle.
Siemanko, witam i zapraszam do Modernowa na siedemnastą odsłonę nowoczesnego domu. Jak on wygląda, wy już doskonale wiecie. A teraz zobaczmy tego skurczybyka w środku. Wejdźmy sobie głównym wejściem, które to znajduje się tutaj. Jest tutaj suwna brama również. Na takiej oto szynie. Wysunięta po części, żebyśmy mogli wejść. Tam jest na górze dosyć fajne patio. A tutaj mamy ciekawe mebelki. Miejsce, żeby sobie powiesić rzeczy, gdy wychodzimy na przykład z garażu. Garaż pusty, całkiem fajny, fajne ma tutaj oświetlenie i okienko. A tutaj mamy salon. A tu ciekawe schody na górę. Podwójna kanapa. Gdyż tu jest fajny kominek i też fajnie sobie przy nim posiedzieć. Przy telewizorze też. A tu można sobie wziąć coś z barku, jakieś pićku i sobie siedzieć. Jest fajnie. Można sobie też i tutaj siedzieć. I tu też jest fajnie. Są fajne widoczki stąd. A można też pójść do kuchni. To mamy stół.
A wejdźmy od razu, jeszcze tu jest kibelek. Na dole. A tu jest cała kuchnia. Wejdę na stół sobie. O nie, jabłko mi zasłania kuchnię. Hop, siup. I tutaj jest właśnie wyjście. O, i tu można sobie bokiem wyjść do sąsiada, który był w ostatnim odcinku. Dalej będę chyba w tamtą stronę teraz przy plaży sobie budował. A tu już byłem w kibelku. Tu na dole widzieliśmy wszystko, wejdźmy na górę. No i tu mamy jakieś tam pierdołki na korytarzu. Oraz łazieneczkę, tu już większą. Fajniejszą. I pokoik tutaj mamy. A tutaj leży Nokia trzy trzy dziesięć, tak zwana cegła. I tak już miała monofonia. A tutaj jest jeszcze garderoba. Dobra. To już właściwie jeszcze jeden pokój tylko nam został i kończymy oprowadzanie w dzisiejszym odcinku. Patio, jakieś miejscówki do posiedzenia i fajne sąsiedztwo. Haha. Eee, ten pokoik jeszcze. Tu jest fajny widoczek stąd na sąsiadów, tam na zamek, tu na ocean. Tu jest ciekawy. Ciekawe te biurko, fajne, takie duży blat. Tu jakaś nadstawka do kwiatka. No tak się prezentuje ten pokoik i tu on ma fajną, dużą łazienkę. Tu jakiś grzejnik, tu wieszaczki, wieszaczki, ręczniczki wiszą. Tutaj też taki krótszy, lustereczko, proszę bardzo, wszystko. A że okno w łazience, tu nikt przecież nie będzie mnie podglądał, bo tu nikogo nie ma. Tu jest tylko woda, a z tego poziomu to nic nie, nie widać. Oddał. Tak. Tak, sprawdzone. Patrzcie, piś, piś. Hop. O. Widzisz? Nie ma opcji, żeby ktoś coś zobaczył. Widać tylko, tylko górę prysznicu. A to aż tam wysoko nikt nie sięga. Chyba że ręce by mogło być widać. A stąd, no to już pikseloza, nic nie widać. No, dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jak się podobało, to lajknij. No i napisz, co ci się podobało. Trochę chyba szybszy ten odcinek wyszedł. Możesz też powiedzieć, czy takie szybsze odcinki lepsze. A i tam jeszcze jest takie zejście, że po schodach można sobie tam zejść do plaży. To widać teraz fajnie, ładnie. Dziękuję za oglądanie. Na razie trzymajcie się.